Cześć, dzień dobry, witajcie. W tym filmie opowiem Ci o tym, czego nie lubię na Islandii i co mi przeszkadza. A mianowicie są to kontakty międzyludzkie. Kontakty międzyludzkie bardzo hermetyczne, aż do skrajności. W kraju, w którym wydaje się być bardzo otwarty naród, w kraju, do którego przyjeżdżasz i ludzie na ogół są bardzo przyjaźni, jeżeli chodzi o rdzennych mieszkańców. Do tego wszystkiego mamy też naszą grupę, która wiemy, jak to jest, różnie to bywa, ale koncentrując się właśnie na tym, do kogo myśmy przyjechali, to tak szczerze mówiąc, moje oczekiwania przez te 27 lat były zawsze takie, że myślałam, że gdzieś w końcu będę zaakceptowana, a do końca tak się nigdy nie działo, ponieważ zawsze gdzieś coś było na przeszkodzie. I taką przeszkodą jest bycie inwalidą. Bycie inwalidą, który nie pracuje. Jest to kategoria osób wykluczonych praktycznie społecznie dość mocno. Tak, i tutaj jeżeli mnie oglądasz, to powiesz, że na pewno tak nie jest, że mi się wydaje, że ja bzdury gadam. Wiem, bo to jest przerobione na własnej skórze niejednokrotnie, a dodatkowo na skórze innych osób, z którymi miałam kiedyś kontakt. Jacy oni w ogóle jeszcze są? Są tacy, że jeżeli nie poznałaś się w przedszkolu albo w szkole podstawowej, to tak jakby nie wbijesz się do tej śmietanki, do tego kręgu wzajemnej adoracji. Jeżeli nie masz dużej rodziny, to też nie będziesz mieć tutaj za bardzo znajomych, ponieważ tak naprawdę koleżeństwo istnieje, ale jak się dowiedziałam od kilku osób jakiś czas temu, koleżeństwo istnieje tylko dlatego, że ktoś coś potrzebuje i to jest na zasadzie, aha, będę ją potrzebować, to wtedy ona jest, okej, to będę z nią rozmawiać. No i właśnie ja, osoba, która unika takich właśnie dziwnych sytuacji, która nie potrafi w takiej sytuacji, z takimi ludźmi po prostu być, zawsze brakowało mi takiej serdeczności, przyjacielskości, polegania na kimś, żeby chociaż napić się właśnie kawy, pójść, nie być ocenianą, pójść, wiedzieć, że idę, że nikt ode mnie nic nie chce. No i w pewnym momencie po prostu wycofałam się, też dlatego, że nie udało mi się tutaj nawiązać relacji z rdzennymi mieszkańcami. No nie wiem, jak to jest w Twoim przypadku, może akurat taką relację masz. Ja wiem, że będąc jako żona, kochanka, dziewczyna takiego właśnie rdzennego mieszkańca, jest dużo łatwiej jakiekolwiek kontakty mieć. W momencie, kiedy Ty odchodzisz lub zostaniesz zostawiona, kontakty zostaną automatycznie wyciszone, bo będziesz trendowatą i po prostu nikt nie będzie chciał z Tobą rozmawiać, bo już nie należysz do tej społeczności. No, także tyle ode mnie. Napisz w komentarzu, jak to jest u Ciebie i chętnie poczytam, zobaczę, może odpowiem na któreś z tych komentarzy w postaci filmu. Na razie, hej!